Staszek chodzi po lesie, jakby miał tam dom. Poluje, patrzy, słucha, zna tam każdy dąb.
Oj dana, oj dana, lipka zieloniutka. Staszek zawsze wie najlepiej, gdzie jest zysk i sztuczka. Oj dana, oj dana, lipka się kołysze. Staszek handluje cicho, a sumienie śpi w ciszy.
Zioło w torbie zielone, nie pietruszka, nie szczypior. Jak zobaczy policjanta, mówi: to na przypraw ser.
Oj dana, oj dana, lipka się kołysze. Staszek handluje cicho, a sumienie śpi w ciszy.
Z Janeczkiem i Natanem w noc wyrusza w dal. Napad szybki jak komar, zniknął portfel, został żal.
Oj dana, oj dana, księżyc mruga z góry. Zanim ktoś się zorientuje, ich już nie ma z fury.
Syn Janeczka adoptowany, choć bez wspólnej krwi. Jak coś zbroją lub świętują, pierwszy krzyczy: maj!
Oj dana, oj dana, rodzina to fakt. Nie z papieru ani genów, tylko wspólny trakt. Pianki Staszek nie chce wcale, choć mu mówią: bierz.
Idealna para. Mówi: to nie mój jest, wiesz.
Oj dana, oj dana, lipka zna ten ton. Nie każda dziewczyna musi być na ślubny dzwon.
Staszek śmieje się pod nosem, gdy świat radzi mu. Idzie swoją krętą drogą i ma z tego fun.
Oj dana, oj dana, lipka szumi w dal. Jak się żyje z jajem w głowie, to i życie bal.